Jak się uda dzisiaj wjechać, to wjedziemy. Mamy opóźnienie. O trzynastej mieliśmy wypłynąć, a jest godzina pół do czwartej. Dopiero dojeżdżamy do promu. Renata już zniechęcona mówi, wracajmy.
Tak jest.
W Polsce jest to nie do pomyślenia.
Fajnie w Polsce zima jest.
Ale najważniejsze, że jest cieplutko. Pomału, pomału, pomału. Jedziemy, o mamy Polaka przed nami. Jedziemy. Może nam się uda.
Chyba nam się uda.
Pani nas tu woła. Ale na inne piętro, gdzieś tam ci tu, a my tu z tej strony. Mieszka na tamtym. Ja nawet nie patrzę na nią, żeby nas zatrzymała.
Proszę, jaka maniana się narobiła.
Właśnie, właśnie, o, o, o. Żeby z wisami nie zapindolić.
Co pokazuje? A, to tam.
Widzisz, on wie, o co kamam.
Nie, ale chyba wjedziemy. Już prawie jesteśmy na, na promie.
Patrz, woda, Renia!
Mamy wodę.
Jeszcze nie, bo jak ruszy, to wpadniemy do wody. Tu kręcą tyłcem, do przodu będziemy.
Aha. Będziemy się wykręcać.
Tak.
To dobrze, będziemy pierwsi wyjeżdżać.
No tak.
Skoro tak jest.
Ja tylko nie wiem. Aha.
Zobaczymy, jak nas będą ustawiać zaraz.
I na dolny pokład, Renia.
Tak jak nasz kolega tu będzie zjeżdżał z Polanicy, my też będziemy w dół zjeżdżać. I za chwilę staniemy i tak będziemy, znaczy nasz kamperek tu na dole będzie jechał, a my pójdziemy na górę na prom.